Tuż przed konferencją Odważne Kobiety opowiem Ci moją historię. Jesteśmy w Kielcach i gościem videoPYJA jest Anita Majkowska, twórczyni, pomysłodawczyni, założycielka i prezeska Stowarzyszenia Bezpieczny Dom. Anito, witam Cię serdecznie.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Co było w Twoim życiu punktem zwrotnym? Dlaczego postanowiłaś założyć takie stowarzyszenie?
Kilkanaście lat temu pracowałam w spółce polsko-izraelskiej, która zatrudniała tysiąc siedemset kobiet. Tam doświadczyłam wielu potrzeb. Tam widziałam dramaty ludzkie, radości, smutki i bardzo chciałam, żeby stworzyć miejsce, które będzie kompleksowo pomagało kobietom. Po kilku latach udało mi się powołać do życia Stowarzyszenie Bezpieczny Dom. Początkowo ono nosiło nazwę Stowarzyszenie na Rzecz Ofiar Przemocy Bezpieczny Dom, ale ponieważ rozszerzaliśmy swoją działalność, zostaliśmy tylko przy nazwie Bezpieczny Dom.
Oferujecie pomoc psychologiczną, prawniczą, pedagogiczną. Macie również specjalistów od terapii uzależnień.
Powołaliśmy punkt konsultacyjny dla osób doświadczających przemocy, ale i osób w kryzysie. Później, kiedy zaczęły przy-, przychodzić do nas osoby z małymi dziećmi, stwierdziliśmy, że musimy się nimi zaopiekować i powołaliśmy do życia świetlicę. Świetlicę socjoterapeutyczną. Mieliśmy w zeszłym roku aż cztery takie świetlice w Kielcach. Dzisiaj, dzisiaj możemy powiedzieć, że osiągnęliśmy duży sukces, bo zorganizowaliśmy kilka międzynarodowych konferencji o tematyce właśnie przeciwdziałania przemocy. Wiele eventów socjoterapeutycznych. Współpracujemy bardzo ściśle z uczelnią, z aresztem śledczym, z policją, czyli rozszerzając tych naszych partnerów, możemy być bardziej skuteczni w tym pomaganiu.
Mówisz, że stowarzyszenie jest twoim dzieckiem i w tej chwili działacie jak lawina. Działacie od dwa tysiące jedenastego roku. Rozumiem, że początek może nie był taki łatwy. Jesteście w tej chwili finansowani też przez Unię Europejską. Macie pieniądze z projektów Unii Europejskiej. Na czym ta lawina polega?
No właśnie, na przykład trzy lata temu mieliśmy w Polsce dwadzieścia dwa punkty poradnictwa prawnego. To był taki ogromny sukces nasz. Właśnie aplikując w konkursach mogliśmy dostać taką dotację.
Myślę, że takim dla mnie przełomowym momentem dwa lata temu była ogromna kampania w Kielcach. Zbieraliśmy środki na operację dla Kacperka. Wtedy udało nam się zebrać dzięki naszym inicjatywom, eventom, różnym imprezom około dwóch milionów złotych. Chłopiec jest oczywiście nie my sami, ale dzięki tym inicjatywom. I wtedy taki był przełomowy moment, kiedy przyszły do mnie osoby i powiedziały, że na hasło Bezpieczny Dom otwierają się wszystkie drzwi w Kielcach. Czyli urzędy naprawdę zgadzały się, wyrażały zgodę na to, żebyśmy robili te zbiórki. To był dla mnie taki moment, że stwierdziłam, choćbym miała temu jednemu dziecku pomóc, to było, było warto.
Projekt Odważne Kobiety, opowiem Ci moją historię. Druga edycja odbywa się właśnie w Kielcach. Jesteście partnerem merytorycznym projektu. Jak do tego doszło?
Zadzwoniła do mnie Ania z Włoch i kiedy usłyszałam samą nazwę, to proszę mi wierzyć, że dostałam takiej gęsiej skórki na ciele, bo mówię, coś fantastycznego, coś dla kobiet, czyli ta idea, która mi przyświeca od kilku lat, żeby wspierać kobiety w kryzysie, żeby dodawać im otuchy, żeby je motywować. Uwielbiam pomagać innym. I to był taki moment, że mówię, oczywiście w ciemno wchodzę, nie wiem, na czym ta pomoc miała polegać. Dziewczyny się dopiero odezwały do mnie po kilku miesiącach. Doszczegółowiliśmy tutaj nasze wspólne działania. No i dzisiaj jesteśmy tutaj. Możemy zaprezentować naszą wystawę, która bardzo się wbija tutaj w tematykę projektu Odważne Kobiety. Był to projekt Obudź w sobie kobiecość, cztery edycje, między innymi Dom Samotnej Matki i Areszt Śledczy, więc to były odważne kobiety, które zaprosiłam do współpracy i które zechciały podjąć z nami tą inicjatywę.
Anito, czego sobie życzysz?
Zdrowia. Zdrowia, żebym za dwadzieścia lat miała tą samą siłę, żeby wspierać, pomagać i być takim mentorem dla młodszych pokoleń, żeby pokazywać, że praca społeczna ma sens i, i daje ogromną siłę do działania.
Bardzo Ci dziękuję. Naszym gościem była Anita Majkowska, Stowarzyszenie Bezpieczny Dom.
Dziękuję bardzo.
Pan Tomasz Jamka, członek zarządu województwa świętokrzyskiego. Panie marszałku, na swoim terenie macie Stowarzyszenie Bezpieczny Dom. Jak układa się współpraca z tym bardzo istotnym i bardzo ważnym stowarzyszeniem?
E, tak, układa się bardzo dobrze, jest nam miło, że możemy wspierać, pomagać e, sobie nawzajem, także temu stowarzyszeniu. E, Wspieramy wszystkich, wszystkich, którzy e, chcą czynić dobro, można powiedzieć, wszystkim, którzy mieli różne historie, ale też e, wyszli z nich i wspierają, chcą przekazywać swoją wiedzę innym, chcą ich e, edukować i chcą po prostu wspierać, żeby przekazać im swoje przeżycia, swoje emocje i żeby oni uniknęli pewnych rzeczy, których może nie do końca by chcieli przeżywać.
Kobieta, to słowo jakie ma dla Pana znaczenie?
Kobieta, jest to piękne słowo, prawda, pod każdym względem e, ma znaczenie ogromne, ale wiemy, że tak jak dzisiaj na tej konferencji, w której będziemy za chwilę uczestniczyć, są odważne kobiety, opowiem Ci moją historię. Tu dzisiaj będziemy słuchali różnych historii, które no nie do końca nie zawsze są piękne, one były czasami trudne, ale jednak te panie potrafiły sprostać im i wyjść. Kobieta w dzisiejszych czasach to jest, można powiedzieć, każdy by chciał i kobiety też chciałyby być, zrobić karierę zawodową, ale też być kobiecą, mieć wspaniałą rodzinę. Ciężko jest to pogodzić, jednak trzeba do tego dążyć i wielu kobietom się to udaje. A dzisiaj też mamy przykład właśnie, jak można wyjść z różnych opresji po to, żeby wyjść na prostą i prowadzić wspaniałe życie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.